Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać tereny byłego niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego Płaszów. Koncentra-, Konzentrationslager Plaszow, bo też różnie ludzie mówią, wrócę do tematu potem. Tak naprawdę z obozu nie zostało już właściwie nic. Jest to obóz troszkę pamiątka, a postaramy się przejść ten teren, by oddać hołd tym wszystkim ludziom, którzy tutaj cierpieli. Znajdujemy się przy dawnym cmentarzu żydowskim, w obrębie którego jeszcze jednego cmentarza po prostu ten obóz tutaj powstał. Co mnie ciekawi i czego totalnie nie pamiętałem, oglądając materiały z tego miejsca, że te wszystkie pozostałości cmentarne są bardzo duże, no wręcz monumentalne. Jestem ciekaw, jak to musiało wyglądać wcześniej, no bo skoro mamy do czynienia tutaj chociażby z czymś tak wielkim, to musiało to wyglądać bardzo ciekawie. Obóz ten, założony przez nazistów, powstał w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i przeznaczony był dla Żydów zlikwidowanego getta w Krakowie, które likwidowano w czterdziestym trzecim roku. Również w lipcu czterdziestego trzeciego roku na terenie obozu został utworzony, e, obóz pracy wychowawczej dla Polaków. Trochę się gubię, jak tu iść.
Ponieważ należy pamiętać, że z początku ten obóz był typowym, typowym obozem pracy, jeszcze nie był obozem koncentracyjnym. A my zaraz do, dojdziemy do budynku, który również pełnił dość ważną rolę, jeżeli idzie o ten obóz. Słuchajcie, tak zwany Szary Dom. Tak naprawdę w ówczesnym czasie był to po prostu karcer obozowy. Możemy właśnie go dostrzec. Co ciekawe, Szary Dom znajdował się na terenie samego obozu. Teraz tego by może nie było widać, bo obok są inne zabudowania, ale tak właśnie było. Jeżeli mówimy o Szarym Domu, to na pewno by trzeba było wspomnieć o tym, czyli o Czerwonym Willi pod Skałą. To tutaj właśnie na tej ulicy Amon Göth pierwszy komendant obozu mieszkał wraz z rodziną, dopuszczał się różnych niefajnych, strasznych rzeczy. W filmie Stevena Spielberga Lista Schindlera to właśnie ten dom zagrał domostwo tego komendanta, co nie było prawdą. Czerwony Dom to było miejsce, w którym mieszkał, w którym dochodziło do różnych strasznych rzeczy. Już nawet nie będę wchodził w szczegóły takie jak traktowanie służby, bo to na pewno było też bardzo trudne dla obsługi tego domu. Jednak różne wersje są co do tego, czy rzeczywiście ten Amon Göth strzelał z tego balkonu do więźniów, czy też nie. Generalnie część mówi, że nie. Sprawdzimy, co tutaj jest. Ponieważ właśnie są te wzniesienia, wzniesienia i one zasłaniały widok na obóz. Jednakże są relacje potwierdzone przez byłych obozowiczów. Nie tylko przekazywanych z ust do ust jakby jakiejś historii, tylko po prostu obozowiczów, że do tego sytuacji, do takich sytuacji dochodziło. Dlatego patrząc czysto i wyłącznie logicznie, można stwierdzić, że rzeczywiście ta bestia strzelała z tego balkonu do ludzi pracujących na terenie obozu. Takie mieszanie się różnych rzeczy. Kiedyś obóz, potem koncentracyjny tutaj, a tu normalne bloki mieszkalne. Kręcę się trochę w pobliżu tego szarego domu, bo zrobiłem sobie przed chwilą małą wycieczkę tutaj na górę, ale dowiedziałem się, że, bo tak coś pamiętałem z jednego filmu, że tu jest, są jakieś jaskinie, groty, coś takiego. I chyba to będzie tutaj to. Przynajmniej tak mi to wygląda. No jak nie, jak tak. Jest wejście do tej jaskini. Jeżeli tak to mogę nazwać fachowo. Oczywiście popełniłem błąd tego typu, że nie wziąłem mojej głównej latarki. Ojejku, jejku, jejku. I jednak czuję ten brak światełka. No, no tak, jeszcze idę sobie w okularach przeciwsłonecznych, co na pewno mądre nie jest. No tu już jest woda. Gdzieś tam odpada. Ojejku. O. O. Mamy wyjście. Ciekawe, w którym miejscu pojawimy się z powrotem. Ojejku, jak tu gorąco. Dobra. Znowu okolice szarego domu. Tam go widzę. Było jeszcze jedno wyjście. Ale generalnie to troszkę wstyd mi się przyznać, bo wybaczcie, no nie pamiętam dokładnie, co tutaj robiono. No najprawdopodobniej wydobywano surowiec typu właśnie tego typu skały. Oj!
Generalnie kamieniołom znajduje się tutaj niedaleko, więc możliwe, że to są podobne skały i więźniowie również tutaj musieli pracować. Też jest taka ciekawa rzecz, już ludzka, że ludzie tu przychodzą z pieskami na spacer, biegać. A takie codzienne życie. A tu kiedyś umierały tysiące ludzi. No ale tak to jest, życie idzie dalej. Dochodzimy najprawdopodobniej do tego drugiego cmentarza żydowskiego. No jak widać, niestety nie zostało za dużo, chociaż świadectwo tego miejsca nadal można tutaj odczuć. Wyobraźcie sobie, że w dzisiejszych czasach wchodzi jakaś obca siła na teren Polski. Wchodzą na cmentarze, gdzie leżą nasi bliscy i demolują je, a również wykorzystują macewy, czyli takie no nagrobki właściwie żydowskie, jako utwardzenie dróg, czy też utwardzenie e, linii brzegowej jakiegoś jeziora. Tak się zdarza. Szacuje się, że przez cały okres funkcjonowania obozu więziono w nim około trzydziestu tysięcy osób, a liczba ofiar oceniana jest mniej więcej na pięć tysięcy. Największą grupę oczywiście, oczywiście, tak dziwnie to brzmi, stanowili Żydzi z pobliskiego getta i złapani na tak zwanych, bo to by z krakowskiego getta właśnie, złapani na tak zwanych aryjskich papierach, przeznaczeni na śmierć, śmierć podczas selekcji dokonywanych w obozie. Dobrze, kończąc już moje wywody historyczne, W szczytowym okresie, była to połowa czterdziestego czwartego roku, liczba więźniów wynosiła już ponad dwadzieścia tysięcy. I tutaj znajdowało się około dwustu obiektów związanych z tym obozem, z infrastrukturą i tym podobne. W sierpniu zaczęła się likwidacja. Niemcy rozpoczęli wywożenie więźniów i infrastruktury obozowej. W styczniu czterdziestego piątego roku ostatnia grupa około sześciuset więźniów wyruszyła pieszo do Auschwitz. Dochodzimy do jednych, do jednego z bardziej na pewno rozpoznawalnych miejsc tego obozu. W hołdzie męczennikom pomordowanym przez hitlerowskich ludobójców w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Tak już definitywnie kończąc historię tego miejsca, no to potem wpadli tutaj Rosjanie, bodajże dziewiętnastego stycznia. No i co? Jak to Rosjanie? Ograbili z czego się dało i sobie poszli. No a potem to już z górki, czyli wpadli nasi. No i najprawdopodobniej zabierali wszystko, co mogło się przydać do odbudowy naszego kraju. Nie można oceniać tego tylko w jakimś złym aspekcie. Znajdujemy się w dość specyficznym miejscu. Ten krzyż upamiętnia e, zgładzenie setek ludzi, najczęściej Polaków, na tej właśnie górze. Próżno szukać nazwy tej górki bardzo specyficznej, ponieważ, ponieważ nazywa się Chujowa Górka.
I mapy Google'a wymazały i tą nazwę, i Cipowy Dołek jeszcze jest. Też gdzieś podejrzewam tu w pobliżu. Wymazały, już tego nie znajdziemy. A tak naprawdę ta górka chujowa, no, mogłaby pasować od nazwiska esesmana Alberta, Alberta Hujara, który kierował tymi egzekucjami. Aczkolwiek życie obozowe było na tyle ciężkie i trudne, że przekleństwa były jakby jednym z niewielu, e, jedną z niewielu rzeczy, która mogła, przepraszam, zdjęcie jeszcze robię, troszkę wyrzucić z siebie tą złość. A my jesteśmy właśnie tutaj. Myślę, że zbliżam się do końca opowiadania historii tego obozu. Co udało mi się jeszcze odkryć, to tak jak przed chwilą mieliśmy chujową górkę, gdzie były masowe egzekucje. Jak zabrakło tam miejsca już na chowanie, to przeniesiono to miejsce egzekucji tam, gdzie był ten monumentalny pomnik, który również mieliście okazję zobaczyć. I na przekór no, zostało to nazwane Cipowym Dołkiem. Straszne są losy takich miejsc. Ciekawe, jak szybko ludzie się przyzwyczaili do tego, że mieszkają przy obozie koncentracyjnym. Dobrze, ja już będę kończył moje opowiadanie i gadanie, ale chciałbym Was o coś spytać, ponieważ różnie ludzie do tego podchodzą. Część uważa, tak jak jest na tablicy, że można spokojnie powiedzieć obóz koncentracyjny w Płaszowie, bądź niemiecki, nazistowski obóz koncentracyjny w Płaszowie. Część za to uważa ludzi, że nie powinno się w ten sposób mówić, tylko używać niemieckojęzycznych nazw, czyli Konzentrationslager Plaszow. Ja powiem Wam, uważam, że można operować jednym i drugim, ale dlaczego nie operować by polskim nazewnictwem, które nam więcej coś powie. Chociażby patrząc na taką logikę, gdyby tu był nie nazistowski, niemiecki, tylko język, który dla nas jest dużo, dużo trudniejszy, to również mielibyśmy mówić tym językiem praktycznie dla nas nie do wymówienia. Oczywiście to są kwestie sporne i nie powinny stanowić żadnego sporu.
Ale jeżeli będziecie chcieli się wypowiedzieć w komentarzach, co o tym sądzicie, to byłoby bardzo mi miło. Dziękuję Wam za podróż ze mną. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.